Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Bioshock Infinite. Mogę to ukraść?
<laughs> Why, no, Mister Rossignol. I've never had an oyster. <laughs> Mister Rossignol.
Morning. Good to see you.
Witam.
Perfect day for the celebration.
Father Comstock must have foreseen and planned it just this way.
O co chodzi z Comstockiem? Kim on jest? Oprócz bycia prorokiem, Vox Populi to, Vox Populi tamto. Czym właściwie jest Vox Populi?
Never hire an artist, my dear fellow. They are a temperamental and unreliable lot to a man.
Uh-huh.
I told him that the park is exceedingly far behind schedule. The, the, the landscaping is half finished. The, the statuary hasn't arrived. The fountain is full of rainwater, for God's sake. Even the marigolds are still unplanted. All work which should have been done months ago.
Uh-huh.
Do you know what he told me? He said that he was tired, that, that the work had taken much from him. I said, good God, man, don't tell me about details, just get it done.
Mm-hmm.
You almost finished down there?
Yes, sir.
Dobra, Pucybut grubo go zlewa z jego opowieściami. Wysłuchajmy, co Comstock ma do powiedzenia.
And then the archangel showed a vision. A city, lighter than air. I asked her, why do you show this to me, Archangel? I'm not a strong man. I'm not a righteous man. I am not a holy man. And she told me the most remarkable thing. You're right, prophet. But if grace is within the grasp of one such as you, how can anyone else not see it in themselves?
Okej, czyli Comstock otrzymał wizję i dlatego stworzył Kolumbię.
Czyli generalnie tak jak powiedziałem, prorok miał wizję, stworzył miasto. Dobra, gdzie ja mam w tym momencie iść, żeby odbić dziewczynę? Bądź porwać ją?
I thought I detected a hint of an accent.
Tak naprawdę zakładam, że ona nie chce tutaj być. Może my mamy ją porwać, a nie po prostu odbić? No dobra, coś musi się stać.
After the victory at Wounded Knee, the angel Columbia did present herself to Father Comstock and show him a vision of the future. And so our prophet led the people away from the Sodom below, up, up into the city, where they created an even more perfect union. But it was the miracle child, the Lamb, that is the future of our city. For the prophet has said that she in the tower will lead the Sodom below into righteousness.
Sorry, pal. You gotta wait like all the rest. All clear. Good luck at the raffle.
Okej, czyli trafiliśmy na jakiegoś rodzaju paradę z okazji prawdopodobnie...
Columbia Raffle and Fair. Huh.
Prawdopodobnie wybudowania Kolumbii.
He's strong in the sword, but a bit weak in the key and the scroll, if you get my meaning.
No dobra, to nie może być tak pokojowe i spokojnie przez cały czas. Coś musi się stać.
Would you care for a boutonniere? We're raising money for the Girls' Patriotic League.
Witam. To miejsce wygląda na zamknięte. Pozostaje jeszcze jedna droga, czyli gdzieś tutaj. Dobra, wszystko jest zbyt spokojne, zbyt idyliczne. Tak, ukradnijmy wszystko.
That kind of talk, friend. That kind of talk draws attention.
Oh, don't turn into some finked and radical on me, John. I do not want to be some character out of I Married a Vox Populi, now do I?
Czym jest Vox Populi?
Yeah, that's where they said I'd find her.
Telegram, Mister DeWitt.
Huh.
Telegram for you, sir.
DeWitt, stop. Do not alert Comstock to your presence, stop. Whatever you do, do not pick number seventy-seven, stop. Lutece. What the?
Cokolwiek zrobisz, nie wybieraj siedemdziesiąt siedem. Okej. Dlaczego mam dziwne wrażenie, że nie będę miał innego wyjścia?
Why, good day to you, sir.
Hello?
Dobry dzień, człowieku. Dobra, co ja tutaj robię? Gdzie jest dziewczyna?
I agree.
Nie, zdecydowanie nie chcemy tamtędy schodzić. Rozumiem, że ten balon będzie cumował.
Look at her. Ain't she some kind of
Tales told behind the pool hall. No, sir, no ma'am. Those are figures I'm talking about. Brought to you courtesy of Mister Jeremiah Fink himself, who amongst
I don't know what he sees in
Dobra, jak na razie idylla. Nie widzę, dlaczego
fine gift of the vicar.
coś miałoby pójść nie tak.
One swing and feats of wonderment are at the tips of your fingers. You know our prophet is fair. You know our prophet is kind. And he has asked
Okej, numer siedemdziesiąt siedem, loteria.
asked Mister Jeremiah Fink to bring to you these amazing wonders. Praise be to our prophet, and praise be to our fair city.
Pytanie brzmi, gdzie w tym momencie jest
If I told you a man could shoot
losowanie loterii, o której mówił plakat?
Young sir, young miss, roll up and try the amazing power of Bucking Bronco. Whether you need it lifted, lofted, tossed, or tumbled, Bucking Bronco is just the ticket. Find the devil, good sir, and cast him out. Do you have what it takes?
The fuck?
And there's devil number one.
Dobra, nie po to tutaj przyszliśmy.
Right in the skyline solo was originated by adolescents.
The Vox Populi are on the loose. Who will hunt them down? Hey, you! Handy with a rifle?
And see the eighth wonder of the world. He's big, he's bold, he's the amazing
Proszę cię, powiedzcie mi, że nie będę musiał się zmierzyć z czymś takim.
technological prowess.
Dear friend, have you ever lost a penny to a vending machine? Has a pay telephone ever refused to connect you with a beloved spouse? Well, it's time to take back control from the men of metal. With possession, you are the master. You will bend any machine to your will.
Dlaczego nie?
Give me one of those.
With just a whisper, they're all ears.
Nie wiem, czy powinienem był to robić. No dobra, wracamy do rzeczywistości. Chyba.
Press to turn machines into allies.
Po wybraniu opętania wciśnij prawy przycisk myszy, by uczynić maszynę przyjazną sobie. Okej.
What the hell was that?
Well, if it isn't Assemblyman Buford, your spot at the raffle awaits. Don't know why I didn't recognize you before. Odd. Always good to have gentlemen of your caliber at our fine fairgrounds.
Dobra, rozumiem, że możemy hakować maszyny.
Heads.
Or tails.
Come on, let me through.
Heads.
Or tails.
Dlaczego za każdym razem jest reszka?
Tails.
Told you.
Hmm.
I never find that as satisfying as I'd imagined.
Chin up. There's always next time.
I suppose there is.
Za każdym razem jest reszka. Czy to jest ta sama para, która odstawiła nas łodzią na samym początku?
Songbird, see him fly. Drop the children from the sky. When the young ones misbehave, escorts children.
Dobra, ruszajmy się.
My role model? Why, Lady Comstock, of course.
No dobra, może nie zbliżajmy się do nich. Jeżeli dam radę.
We gotta have the best.
Huh? They got any openings in the group? I'd love to bust some box.
Czyli policjanci nie są w tym momencie Vox Populi. Czy oni wszyscy biegną w kierunku loterii, która właśnie ma się zacząć?
What the f-
Ej, to mi się średnio podoba. Powinniście znać fałszywego proroka po jego znaku. Lub poznacie fałszywego proroka po jego znaku.
This is it. This is it.
I feel like a freaking old year.
I'm feeling lucky.
Dobra, miejsce jest co najmniej epickie. Ja się pytam, co dalej? Rozumiem, że oni wszyscy biegli, ponieważ miała rozpocząć się loteria. Apteczka. Sól. Dobra, nie kupujmy nic na razie. Skupmy się na tym, gdzie w tym momencie powinniśmy iść. Jest i loteria.
And now, the nineteen twelve raffle has officially begun!
Mister! Mister!
Dlaczego jestem prawie pewien, że siedemdziesiąt siedem będzie wygranym numerem? Czy ja w tym momencie mam już bilecik na loterię?
Mister!
A no właśnie.
Wouldn't you like a ball?
Sorry, no sale.
Silly. There's never a charge for the raffle. You've been sleeping under a rock?
seventy-seven.
seventy-seven. That's a lucky number. I'll be rooting for you.
Bring me the bowl! Is that not the prettiest young white girl in all of Columbia?
Średnio.
Right then, the winner is number seventy-seven!
Well, what do you know?
Number seventy-seven, come and claim your prize! First throw!
I nagle idylla tego miasta pryska jak bańka mydlana.
Please, what are you doing?
Come on! Are you gonna throw it, or are you taking your coffee black these days?
Let her go, please! I'm the one you want!
Oh, looks like we've got a shy one here. <laughs> We've got to do something about that.
Zdecydowanie.
I got something for you, son of a bitch.
Time's a wasting, my boy. Wait!
It's him!
Now, where'd you get that brand, boy? Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass false shepherd? The false shepherd! And we ain't letting no false shepherd into our flock. <laughs> Show 'em what we got planned, boys!
Fuck!
Stop him! Stop him!
Witam!
Shepherd's come to lead our lamb astray! Stop him!
Ups.
Come on now.
Yeah! Disconnect! Disconnect!
No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o idyllę i spokój. Fuck! Giń!
Get that son of a bitch!
Ktoś jeszcze? Chce posmakować mojej nowej broni?
This way! Cover the gate!
Mojej magicznej, wirującej ręki? Fuck! Okej, okay, dobra, on ma broń. Dziękuję, w końcu. Dobra, pytanie brzmi, gdzie teraz? Rozumiem, że całe miasto poluje tylko i wyłącznie na nas. Hej. Ups. Czy mogę na przykład opanować tą broń? Chyba nie do końca. Dobra. Kolejne wejście na pokład skończy się tym, że zginę.
I'll shoot you in the heart!
Więc może z powrotem?
Die, Fox!
Not getting out of here alive, Fox. What you've done, you're gonna burn.
<laughs> Tak wiem, marnuję amunicję, ale ta satysfakcja.
Drop the weapon!
Mogę was chociaż przeszukać? No dobra, spróbujmy podbudować sobie jakoś moje zdrowie, a następnie pójść w kierunku tej łodzi bądź statku. Generalnie tam, gdzie znajduje się w tym momencie ta broń. Czy mogę na przykład kupić apteczkę? No dobra, chyba nie. A jednak.
Possession now turns machine and man into allies. Hold and release to create a ghostly trap.
Okej, wydaje mi się, że pojąłem. Pytanie brzmi, jak w tym momencie mogę opętać tą maszynę, żeby przestała do mnie strzelać? Czy tam jest gość, który nią steruje? Dobra, wydaje mi się, że opanowaliśmy maszynę. W tym momencie ona działa na naszą rękę. No i brzmi, co dalej? Okej, opętanie się skończyło. Przepiękny headshot. Przejdźmy, zanim maszyna straci swoje opętanie i zacznie atakować nas. Strzelaj krótkimi seriami, jasne, łatwo mówić. Nie chcę w tym momencie wychodzić za róg, ponieważ tam jest piekielna maszyna, która w tym momencie straciła swoje opętanie, więc będzie atakować mnie. Zczajmy się gdzieś za rogiem. No i cóż, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W końcu rozkręciła się akcja. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!